Proszę bardzo. Jedziesz. Pokaż, co umiesz, Krecik. Jedzie pięknie. Pedałuj! <laughs> Ja pierdziot.
Nagrywasz? Pokaż.
Pokażę, pokażę, proszę, no proste.
Nagrywasz? Jest.
Ja
Nie potrafię. Kurwa mać.
zapomniał chyba.
Chyba.
No, nie ma.
Teraz do Dominiki wbijamy.
Jakiej?
Weroniki.
A.
Do salonu.
No są proste. Pedałuj! Ja pie... <laughs> Nie pod...
Cweluchu pierdolony! Gubię na głowie.
<laughs>
Jak się wjeba.
Jak zawsze nagrałem. <laughs>
Ja mam głowie.